Cześć wszystkim, z tej strony Rose i dzisiaj będziemy robić sobie quiz. E, Kogo przypominam najbardziej z The Walking Dead? Quiz był robiony trzy tygodnie temu, a jakby takie zdjęcie było mniej więcej szóstego sezonu i fajnie by było, jakby to zahaczało o wszystko, no ale jak nie zrobimy, to się nie dowiemy. Pytanie pierwsze, jesteś kobietą czy mężczyzną? Czy to istotne? Jakby nie rozumiem. Jesteś bardziej samotnikiem czy duszą towarzystwa? E, Kimś pomiędzy, bo od czasu do czasu lubię się spotkać z ludźmi, ale cenię też y, sobie takie swoje towarzystwo, gdzie mogę pobyć sama ze sobą i ze swoimi myślami, gdzie mogę, nie wiem, coś poczytać albo zająć się jakimiś twórczymi rzeczami czy czymś w tym stylu, więc kimś pomiędzy to będzie taka odpowiedź idealna. Wybierz broń. Kusza, pistolet, nóż, miecz. Kusza będzie nakierowaniem na Daryla chyba, gdybym zaznaczyła... Chociaż nie, to może tak być, bo zaznaczyłam, że to nie jest istotne. Ale nóż. Ja jestem chyba lepsza w takich um, walkach wręcz niż tak na odległość, więc e, za- załóżmy, że nóż będzie dla mnie idealny. W świecie opanowanym przez zombie wolałbyś ciągle podróżować, czy znaleźć bezpieczne miejsce? Um, to jest trudne pytanie, bo um, takie podróżowanie jakby z jednej strony jest dobre, bo korzystasz na przykład z jednego miejsca, z jego dóbr tam glebowych i tak dalej. Um, znalezienie miejsca gwarantuje ci to, że możesz je stale wzmacniać, ochraniać, zakładać osadę, tworzyć sobie tam swój własny teren. Więc szczerze to nie wiem. Nie mam pojęcia, tak, tak jak mam być właśnie szczera, no to e, tak. Co byś zrobił, gdyby kogoś z twojej grupy ugryzł zombie? Zabił, zabiłbym go, próbowałbym go ratować, e, czy zostawiłbym go? Um, ratowanie to jedynie jeśli zombie ugryzł w rękę albo w nogę, bo to można odciąć. I też zależy w jakiej sytuacji, bo tutaj nie ma mm, takiego nakreślenia, czy to w jakimś tam ataku, czy tako po prostu. E, zabicie go to jest taka dla niego trochę ulga, no bo no nie będzie się męczył ani no nie zabije nikogo, nie ugryzie nikogo, a zostawienie go jest... Mm, kurczę, to jest trudne pytanie. Mm.
Próbowałabym go uratować. Waham się między tymi dwoma. Ale powiedzmy. No jak to moja grupa, to może bym go tam próbowała uratować jakoś, nie? Będę dobra i go uratuję. Czy byłbyś w stanie wybić inny obóz tylko po to, aby, dos- aby zdobyć jedzenie? Czy ja wiem? W ogóle myślałam, że te pytania jakieś takie łatwiejsze będą, ale tutaj wchodzimy na takie na takie tutaj sfery, że mm, no kurczę, jakby dla mojej grupy, no to tak, bo jednak, no wiecie, takie się robi rzeczy czasami. Lubisz The Walking Dead? Tak? Nie, nie oglądałem. To wyjaśnijcie mi sens robienia quizu, jeśli się nie oglądało serialu, jakby w kategorii post-apo może, ale jakby dla... Dlaczego? Daryl Dixon, ale fajnie. Najbardziej przypominasz Daryla: cichy, intensywny i zabójczy. Utrzymuje dystans do reszty grupy, ale nie waha się ryzykować życiem, aby uratować jej członków. Z biegiem czasu zaczyna mięknąć w stosunku do pozostałych ocalałych. Mogą na nim polegać, um, ale on jest mniej pewny, że tak samo może polegać na nich. Jak myślisz, polubilibyście się? Może spodziewałeś się zupełnie innego wyniku? Daj znać w komentarzu. Po pierwsze, spodziewałam się kobiety. Specjalnie <laughs> zaznaczyłam nóż, bo może by wyszła Magna, bo tak. Może to jednak jest taki ze wszystkich taki miks, miks w sensie. Um, I tak, ale Daryl jest moją ulubioną postacią e, męską, więc jak najbardziej się cieszę. E, w sumie spoko. Daryl jest bardzo ciekawą postacią, jeśli chodzi o charakter i wydaje mi się, że to się zgadza, e, bo no, tam niektóre jego zachowań to takie dość podobne do, do moich by były. E, Także co, zróbcie quiz, dajcie znać, e, kto wam wyszedł i czy spodziewaliście się, że wam wyszło to, co wam wyszło, a my słyszymy się w kolejnym filmie i na razie.